Cześć, tu Aśka, teraz zagramy mój kawałek pod tytułem Miałeś Kochać Mnie, którego możecie słuchać na Spotify'u, Tidalu, TikToku i YouTubie. Wyjechałeś daleko gdzieś, a ja za tobą nie chciałam biec. Teraz tęsknię, lecz już wiem, przy tobie inna jest. Miałeś kochać mnie, śpiewałam ci tak całe dnie. Miałeś kochać mnie, a teraz inne chcesz. Miałeś kochać mnie, dzielić całe życie swe. Miałeś kochać mnie, ale już nie chcesz, nie, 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 nie. O nie, o nie, o nie, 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 nie.